I jedziemy, jest pierwsza przeszkoda za nami.
Do Środy Wielkopolskiej przyjechało trzydziestu jeźdźców ze swoimi końmi, by w Parku Łazienki wziąć udział w towarzyskich zawodach.
I udało się. I teraz dziesiąta.
Ich zadaniem było pokonanie na koniu dziesięciu przeszkód. Chodziło o to, by nie zrzucić żadnej belki i przejechać tor w jak najkrótszym czasie.
Są kategorie głównie wysokości przeszkód. Zaczynamy od pięćdziesięciu centymetrów, dalej mamy konkursy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt i kończymy na wysokości metr. To jest taka granica rozgrywania właśnie tego typu zawodów.
W zawodach konnych w Środzie Wielkopolskiej wzięli udział głównie młodzi jeźdźcy na młodych koniach. Te zawody są dla nich świetnym wstępem do kariery jeździeckiej. Zawodnicy znają już receptę na sukces.
Na pewno trzeba być cierpliwym i pracowitym, żeby móc uzyskać sukces z koniem, a, ale też trzeba być jakby spokojnym i spostrzegawczym, na przykład jak koń pracuje, jak się zachowuje.
Zawody jeździeckie udało się zorganizować dzięki zaangażowaniu władz Środy. Burmistrz Piotr Mieloch jest przekonany, że tego typu imprezy są bardzo dobrze odbierane przez mieszkańców miasta.
Naprawdę jest co podziwiać i jest kogo podziwiać przede wszystkim.
Amelia, dojedź sobie ten parkour do końca.
No i wielu z nas, korzystając jakby z dobrodziejstw cywilizacji, bardzo często nie ma kontaktu z żywymi zwierzętami, a konie to przecież piękne zwierzęta i myślę, że warto naprawdę na nie popatrzeć, a zwłaszcza przy okazji takich zawodów sportowych.
Każda wolta to jedno już nieposłuszeństwo, stąd trzy powodują się eliminacje. Adam Matuszewski, Harry.
W zawodach o Puchar Burmistrza Miasta wzięli udział zawodnicy z różnych wielkopolskich miejscowości.